Proszę Państwa, wszystko zależy od punktu widzenia. Na przykład mój ulubiony skalar pływający wie świetnie, że jak pomerda ogonkiem, to jestem dobrze wytresowany i dam mu zawsze jakieś ziarenko, żeby z głodu nie umarł. Niektórzy twierdzą, że to ja tresuję skalara. Nie, to on tresuje mnie. Podobnie na przykład się mówi, że jak kobieta nie może być proszona do tańca, czy musi czekać, jak mężczyzna ją prosi, to jest korzyść dla mężczyzny. Nieprawda. Mężczyzna może stracić twarz, bo nie zostanie odrzucony, a kobieta nigdy twarzy nie straci, bo ona może tylko go najwyżej odrzucić. To jest korzystne dla kobiet raczej. Wszystko mówimy od punktu widzenia i obrońcy praw dzieci na przykład mówią, i dlatego jesteśmy tutaj przy tych rybach, że te stare powiedzenie dzieci i ryby głosu nie mają jest skandaliczne, że dzieci powinny jak najbardziej mówić przy stole, dorośli powinni się wsłuchiwać w to, co mówi dziecko. Jest to oczywista bzdura. Dziecko, no, nawet najmądrzejsze dziecko paple, natomiast dorośli na ogół mówią jednak o wiele rozsądniej. Dlatego też dziecko rozwija się o wiele szybciej, jeżeli siedzi przy stole cicho i słucha tego, co mówią dorośli, a nie ono gada, a dorośli słuchają. Jeżeli dzieci gadają przy stole, a dorośli siedzą cicho, to dorośli z czasem głupieją. Natomiast jeżeli <clears throat> dzieci siedzą cicho, a dorośli mówią, to dzieci mądrzeją. Dlatego stare powiedzenie, że dzieci i ryby głosu nie mają, jest powiedzeniem jak najbardziej słusznym i dzieci przy stole powinny, oczywiście z wyjątkiem sytuacji, w której się dławiłością, prawda, <laughs> powinny w miarę możliwości siedzieć cicho. Dla dobra właśnie dzieci, a nie dla dobra dorosłych.